Urban słucha Tomaszewskiego? Lewy bez opaski na zawsze? Lewy zdradził kolegów w kadrze? Tomaszewski wybucha, nie może być żadnych targów. Opaska zakazana do końca eliminacji, koniec ery kapitana. Tomaszewski, ikona z dekadami doświadczenia i milionami viral, w Super Expressie nie oszczędza Lewy, najlepszy w historii, ale po odebraniu opaski przez Probierza nie zasługuje na powrót jako kapitan. Robert na własne życzenie potraktował swoich kolegów z kadry tak, a nie inaczej. W tej chwili nie może być żadnych targów. Opaski kapitana Lewandowski nie powinien dostać do końca eliminacji. Kapitanem powinien zostać Zieliński, a jeśli nie będzie grał, to któryś z zawodników z rady drużyny, który będzie dyrygował tą jedenastką, w tym również Robertem. To sprawiedliwość, której kibice żądają. Zieliński dowodzi, Lewy podlega. Jak Urban ma ściągnąć Lewego z powrotem? Tomaszewski radzi ostro. Jan powinien w tej chwili zadzwonić do Roberta i powiadomić go, że jest powołany do kadry narodowej na nadchodzące mecze z Holandią i Finlandią i co on na to. Urban potwierdza na konferencji, nie uciekniemy od tego tematu, bo muszę sobie z tym wszystkim poradzić. Muszę posłuchać opinii każdej ze stron, co się stało, wyciągnąć wnioski i spróbować wspólnie wyjść z tej sytuacji, bo czas nagli. To są zbyt poważne rzeczy, by je załatwiać na telefon. A w dwa tysiące dwudziestym piątym Urban już obiecuje spotkanie z Lewym, by rozwiązać to przed zgrupowaniem bez targów. Tomaszewski rysuje plan na potęgę. Jeśli Jasiu złapie to wszystko, opanuje, będzie ten zamordyzm, to jestem przekonany, że nasi piłkarze bardzo szybko awansują w hierarchii europejskiej i światowej. A o to chodzi. Żeby nas traktowali jak równy z równym. Raz na tydzień trener powinien robić wideokonferencję z tymi ponad dwudziestoma piłkarzami. Ustalić, jakim gramy systemem, czy trójką, czy czwórką. Czy jedną dziewiątką, czy dwiema. To powinna być pierwsza rzecz. I fokus, na razie jest Holandia, nie myślmy o Finlandii. Krok po kroku. Jeśli wygramy z Holendrami, mamy otwarte wrota do Mistrzostw Świata. Od kryzysu opaski do dominacji Polska wstaje, Urban debiutuje czwartego września z Holandią w eliminacjach. Tomaszewski ma rację, bez targów, Lewy wraca walczyć, Zieliński kapitanem, Polska zmiażdży Holandię i awansuje na M S. Kibice, to rewolucja, subskrybuj, lajkuj, komentuj, opaska dla Lewego, tak czy nie? Orły, do ataku, złoto jest nasze. Cześć, fani piłki. Tomaszewski bez litości, Lewy bez opaski to kara zasłużona? Zieliński da radę jako kapitan? Urban uratuje kadrę przed Holandią? Piszcie w komentarzach, kto powinien nosić opaskę. Subskrybujcie na więcej szoków o reprezentacji.